Cześć, finansowi prepersi. Kilka spraw organizacyjnych. Rozdajemy kasę, utopiliśmy kasę, praca szuka człowieka, ale jakby konkretnie do rzeczy. Wszystkie te tematy za chwilę poruszymy. Pierwsza rzecz, wracamy do niedzielnego pasma. Dziesiąta rano, co niedziela będzie odcinek, wywiad, tak jak zawsze. Będziemy to kontynuować, chcemy wdrożyć nowe formaty. Nowe formaty ciekawsze, może jakieś sondy uliczne, może coś jeszcze, ale szukamy człowieka, szukamy człowieka, który byłby u nas na cały etat z kamerą, potrafił montować, potrafił zająć się dźwiękiem i jeżeli macie takie umiejętności, jesteście z Warszawy albo znacie kogoś, kogo możecie polecić, to z miłą chęcią rozważymy współpracę, zgłoście się do nas, na pewno uda nam się zrobić coś wspaniałego razem. Żeby ułatwić tą komunikację, też stworzyliśmy grupę na Telegramie. Ona działa od dwóch dni, jest tam ponad sto osób już. Główny temat, który się kręci teraz, to jest integracja. Chcemy zrobić takie wydarzenie, które będzie fajne, które będzie Wam się podobało. Czy to będzie wyjście tak jak dzisiaj do lasu, czy to będzie spotkanie przy piwie, czy to będzie bardziej konferencyjna z wykładami. Wszystko Wy zdecydujecie, w którym, w której części Polski będzie, też Wy zdecydujecie, bo też jakby chcemy, żeby każdy miał blisko i każdy miał, miał dosyć komfortowo i wygodnie. Ja postaram się zebrać kasę od sponsorów, żeby to było darmowe, żebyśmy mieli z tego jakieś profity, może jakieś szkolenie, może jakiś, jakichś nowych umiejętności się nauczymy. Chcemy, żeby to było darmowe, ale tylko i wyłącznie dla naszej takiej grupy. Dlatego łączymy się na Telegramie i zapraszam Was na, do komunikacji tam. Też chciałbym wdrożyć taki format złotej godziny, bo ja to praktykuję, to dużo mi daje, czasami wpada się w taki wir pracy i zapomina się o Bożym świecie, a czasami trzeba właśnie zatrzymać się i przemyśleć pewne rzeczy. I chciałem to zrobić trochę publicznie, bo mam kilka innych spółek, mam agencję marketingową też, mam, startuję z firmą gastronomiczną teraz, mam kilka spółek, kilka biznesów, które można by było rozłożyć, pokazać, jak one działają, do tego budżet domowy, bo budżet domowy też jest bardzo taką pomijaną kwestią, a chciałbym, żebyśmy wrócili też z kontentem trochę do podstaw, bo ciągle mówimy o inwestowaniu, inwestowaniu, inwestowaniu. Taki był ostatnio dosyć modny temat, a tak naprawdę jeżeli te podstawy leżą, to, to nic w naszym życiu się nie zmieni i chciałbym, żebyśmy wrócili do tego budżetu domowego. Z rozdawaniem kasy a propos sponsorów, pojawił się nowy sponsor KuCoin u nas i jeżeli myślicie o tym, żeby zainwestować w kryptowaluty, to możecie się zalogować i jeżeli zalogujecie się przez naszego linka, tam konkurs jest, nie wiem, czy on jest już udostępniony, na pewno na grupie telegramowej już z tego korzystają. Tam jest dwa tysiące U S D T do rozdania. Jeżeli założymy konto i zaczniemy tam inwestować, to um, będziemy mieli w część z tej puli. Wszystkie warunki, wszystkie Nie będę Was teraz zanudzał, bo jakby wszystkie warunki, wszystkie e, szczegóły będą w komentarzu. A propos też y, kryptowalut, też często pytacie, czy ja wyszedłem już, y, wszedłem już w kryptowaluty, czy zacząłem inwestować w, w, w takie, czy w tokenizację, czy w jakieś inne rzeczy. Ja zawsze byłem takim dinozaurem, rynki tradycyjne, rynki alternatywne. Teraz pierwszy projekt, który zakupiłem w Mozaiko, to był projekt Lody z Dubaju, który brzmi jak kosmiczny scam po prostu, jak, jak, jakbym dał się nabrać jak małe dziecko. Ale bardzo lubię Adriana, bardzo lubię przygody przedsiębiorców i jakby tym mnie kupili. Znamy się też trochę z Adrianem. Bardzo ciekawy projekt. Wrzuciłem takie symboliczne dziesięć tysięcy i chcę zobaczyć, co się wydarzy. Bardziej to traktuję edukacyjnie niż chcę mieć profit. Chcę zobaczyć, jak to działa. Też jeżeli chodzi o sam proces zakupowy w Mozaiko, był on bardzo, bardzo prosty, bo dla mnie, dla takiego dinozaura, jak wszedłem, to miałem opór, bo wydawał mi się fajny projekt ten z beczkami Mikołaja, czy, czy z piwem, czy, czy z innymi, innymi rzeczami z Mozaiko, które chciałem zainwestować, ale zawsze myślę, a trzeba przejść K Y C, trzeba tam się logować, to będzie skomplikowane i może coś prostszego, ale rzeczywiście można było się tam zalogować przez konto Google'a, można było bardzo szybko sobie wybrać i, i, i kupić. Był tam jeden mały błąd na stronie, ale był od razu kontakt do Przemka, jak dostałem maila z potwierdzeniem rejestracji. W ogóle K Y C to były trzy zdjęcia i weryfikacja była bardzo szybka. Był kontakt do Przemka, zadzwoniłem do Przemka, mówię: Przemek, jak to przeliczyć, bo nie wiem. Przemek mi wszystko przeliczył, zaraz poprawili to na stronie. Komunikacja była bardzo fajna, bardzo przyjemna, tak jak od strony klienta. Co będzie dalej, bo kupić jest łatwo, co będzie dalej, to zobaczymy. Będę Was relacjonował na bieżąco, jak wygląda e, sytuacja z tym projektem lodów w Dubaju. Następna rzecz, y, będę przymierzał się do zakupu właśnie krypto. Założyłem też konto na KuCoinie. Myślę, że to, że Zaorski skończył shorty na, na krypto, jest dobrym sygnałem, <laughs> żeby może zacząć kupować. Nie wiem, co Wy o tym myślicie. Jestem też ciekawy Waszej opinii. I tak naprawdę widzimy się na Telegramie. Wszystkie sprawy, wszystkie bieżące rzeczy będziemy omawiać na Telegramie i tam um, chciałbym przenieść naszą komunikację, chciałbym zrobić taką grupę naszą, w której my będziemy czerpać profity, my będziemy e, jeździć na jakieś eventy, my będziemy się świetnie bawić i też e, uczyć. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia na Telegramie. Cześć!